Siema, ja jestem Pawleep. Nie wiem, czy mnie słychać, ale dzisiaj zrobimy sobie chyba siedem, siedemnasty albo osiemnasty odcinek, nie wiem. To napiszę. Będziecie wiedzieli w sumie po nazwie odcinka. Ale zrobię dzisiaj odcinek trików na hulajnodze waszej ulubionej serii. Yy, muszę krzyczeć, bo nie wiem, czy, czy, czy mnie słychać. No i co? Nie wiem co. Yy, zrobię takie triki, jak robił Novel, bo nic innego nie umiem. Spróbuję jeszcze zrobić jakieś połączenia tych trików inne niż były. No i spróbuję, spróbuję zrobić double whipa. Więc to będzie bardzo ciekawy odcinek i, i zapraszam was do tego niesamowitego odcinka z trików na hulajnodze. Dawno tutaj nie nagrywałem. Tak się bardzo zmieniło miejsce z odcinka drugiego. No, praktycznie nic się nie zmieniło. Okej. Jest. Dobra. No, a i widzowie, napiszcie, jakie kółka mam kupić, bo w jakimś filmie powiedziałem, że na sto łapek kupię nowe kółka, bo te są trochę mm, no są troszkę zniszczone. Moim zdaniem widać. Mm, ale bardziej tylne. Tylne w ogóle jest takie. No nie są też jakieś tragiczne, da się jeździć, ale ale napisałem, to muszę kupić. Więc napiszcie, jakie polecacie.